Siemko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w nowy serwer, ponieważ później też mi się wkradł konto i mi go znowu zniszczył. Więc teraz zrobimy, mam nadzieję, że już... Czemu jestem kreatywny? Mam nadzieję, że ostatni raz, bo to jest jednoosobowy. Dobra. No.
Siemka widzowie!
To jest mój brat jakby. Tutaj. Wioska tam jest!
Co?
Tam jest wioska.
Ej, ja sobie wyobrażam, że pomiędzy górami zrobisz takie mosty. Nad wioską.
No, ja też sobie to wyobrażam.
Nad wioską wyobraź sobie. To będzie takie.
Dobra, widzowie, to dzisiaj sobie poeksplorujemy wioskę. Chyba co robi. Dobra. Mieczyk. Dobra. Trzy hitki, nieźle. Myślałam, że na więcej będzie. Owce z drewnianego. Ale to jest mnóstwo zwierzątek. To mi się przyda. Dobra. Dobra, już mam 5. Ale skąd się wzięło tyle zwierzątek? Matko boska. Jeszcze bagna są. Dzisiaj to jest jeszcze blisko pustynia, bo te biomy są przy pustyni zawsze. Może w następnym odcinku pójdziemy poszukać piramidy. Albo nie wiem. Chyba dzisiaj. Bo widziałem, że ta wioska jest opuszczona. <clears throat> Więc raczej tam nic nie spotkam. To dzisiaj pójdziemy widzowie sobie poszukać pustyni. Jako kobietę zwierzątka. I znajdę i zrobię sobie po... No jak się ogarnę trochę. To będziemy mogli w tym odcinku na pewno. Pójdziemy sobie poszukać piramidy. Już mi się skończył mieczyk, ja nie mogę. Gdzie miałem crafting? O.
To ty speedrunujesz, czy co?
Nie. To było co to znaczy speedrunowanie?
Co?
Wiesz, co to znaczy speedrunowanie?
Jak najszybciej przejść Minecrafta.
No.
No, to tak szybko to wszystko ogarnąłeś.
Czemu?
No bo szybko masz jedzonko, to pozbierasz.
Nie.
No. A teraz sobie zrobię kamienne itemki. I piesek muszę. Znaczy jak znajdę węgiel, to będziemy mogli pójść. Bo teraz strasznie potrzebuję. Już się robi noc, tak szybko. No nie węgla. Dobra, już nic nie widzę. Dobra, teraz pójdziemy do wioski, bo widzę, że tam też będzie węgiel. To do pustyni szukaj pójdziemy w następnym odcinku chyba. Ta opuszczona. Później jak będzie mi się chciało, to ją odnowię, żeby wyglądała lepiej. No, przy 13%. Ale takiej wioski jeszcze nie widziałem z tego drewna. Z tego budynku tam nie widziałem. Jakiś dziwny. Ten też. Nie widziałem takiego. Przynajmniej mam łóżeczko. Coś jest? Skrzynia. U, siodło i pochodnie! Super. Trawa. Okej. Dobra, tutaj coś jest. Uuu. Ale super rośnie. Jakiś piec hutniczy, nie wiem do czego to służy. Ale wezmę, może później się dowiem. Jeśli wiecie, do czego służy ten piec hutniczy, to napiszcie, bo ja nie mam bladego pojęcia. Tutaj mostek elegancki. Dobra, tutaj są z takiego tego czegoś. Mam już? Nie. Jeszcze trochę. Dobra, mogę sobie tutaj chlebek zrobić, ale sztosik. Jeszcze mam arbuzy, ale sztosik totalny. Dobra. To serio się zaczyna sztosik. Dobra.
Cyk. Dobra, 5 chlebka. Dobra, i teraz możemy pójść teraz szukać tej. No zapomniałem. Jak to było? Piramidy możemy teraz pójść szukać. Tylko jeszcze zwiedzę, zobaczę, czy nie ma tutaj żadnych skrzynek. O, to mi się przyda. Tutaj nie ma. Nie ma. Tutaj były jeszcze, tu są jeszcze dwa domki. Trzy. Nie, to już były. To jeszcze dwa. Nie ma nic. To jest ostatni. Przedostatni. Nie ma. I nie ma. Jak sobie pozbieram. Mam nadzieję, że będzie jakiś węgiel, bo będę potrzebowała chyba więcej. Pochodni. Dobra. Idziemy szukać. O, widzę pustynię. To pewnie dzisiaj będziemy poszukać tam piramidy. A! Nie musiałem tego szukać. Nie, to serio coś no. Super, raśnie. Tam mam diaksa nawet chyba, z tego co pamiętam. Tylko nie wiem, czy mi starczy pochodnia. Mam nadzieję, że mi starczy. A, to jest taka trochę zakopana. Dobra, idziemy tu. Chyba z tego co pamiętam po TNT. Tak. To jest TNT pod tym. Chyba.
Dobra, tutaj jest coś. Kości. Żelazo, super. Dobra, to nie potrzebuję. Jeszcze więcej kości. Dobra, druga skrzynia kości, żelazo, super. Tutaj. Uuu, diamentowe! Ale sztosik. Morska fortuna, nie wiem, co to jest. Ale coś to jest w kości. Dobra, nie ukrywam, że mogło być trochę lepiej. Ale nie narzekam, zawsze coś. Dobra, już znowu wychodzę. Później się wrzucę po TNT. Dobra. Idę spać. Dobra. To jest kolejna wioska, chyba że to to sama. Tam, ta sama. Czy nie? Nie! To jest inna wioska! Jest sobie druga wioska. Ja nie mogę. Adaś! Znalazłem już dwie wioski i jedną piramidę.
Jak?
Pa, druga wioska i piramida.
A czemu tak spacerujesz po
Ja nie wiem, bo...
Aha, bo nie musi się martwić od spawna.
No. Patrz, druga wioska. Ale fart. Jeszcze mnóstwo zwierzątek tutaj. Tutaj gdzieś chyba mieszkam.
A ty bardziej we wiosce, czy tak?
Nie wiem. Gdzieś tutaj, w tym miejscu. Przy wiosce nie za blisko.
Patrz, popsuta ta wioska.
Tam to była opuszczona, więc trochę lepiej.
Ładna. Ładna, ale mam popsute farmy, co nie?
Pusta mapa.
Uuu!
Aż tyle?
Zawsze się to... My zawsze chcieliśmy mieć mapy. Tu masz trzy drewna taką
Nie wiem, się pytasz?
Taka terakota, ja pamiętam.
No.
Tak kawałek. Może diamentową zbiorę dla konia?
No. Mam. Aha, otworzyłem od razu wszystkie mapy. Nieważne. Siema, Mariusz. Dobra. Ale ta wioska jest trochę mała.
Tutaj coś jest. Co robisz, Janusz? Mam dużo nasion. Zrobić duże, duże pole będą zrobić. Dobra, tutaj. Kolejna skrzynia. Kamienne cegły. Nie wiem, po co mi to jest. Ale okej, ma co być. Tutaj do góry wodą pójdę. Dobra. To jest kolejne pole uprawne zepsute. O, ale ładne góry, Matka Boska. Siema lamy. Ja piórkuję! Tak coś w ogóle istnieje? Matko Boska. Kolejna skrzynia. Drugie siodło. Okej. Siema Mariusz. Ja nie wiedziałem, że w ogóle tak coś istnieje. Widzowie. To co ma być? Tutaj kolejny. Nie ma skrzyni. Tutaj jest skrzynia. I dużo chlebka. Dobra, widzowie, muszę na tej górce zamieszkać. Co ja zamieszkasz na tej górce? Ale super to jest. Dobra, na tej górce się już zacznę budować. Ale mnóstwo rzeczy jak na pierwszy odcinek. Patrzcie, pustynia, wioska, piramida, tam taka ładna góra. Tutaj jest jakiś dziwny biom brzoz. I lawa. Wszystko mam pod ręką. Prościutko, prościutko. Może to sobie wyrównam. Dobra widzowie, ale domkiem się już zajmiemy w innym, następnym odcinku. Druga piramida! Dobra widzowie, do drugiej piramidy pójdziemy sobie też w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. To tym razem pa.